Witam Was serdecznie dzisiaj, moi drodzy, w sobotnim vlogu serwisowym. Dzisiaj mam czas, żeby zająć się Brotherem. Dokładnie to jest chyba T710W. Intensywnie użytkowany sprzęt w firmie, gdzieś przycina papier i to widać, słuchajcie, że naprawdę ma przelot. Więc zobaczmy, co możemy szybko zrobić, czy jakieś opcje konserwacyjne dadzą radę. Ja zabieram się, robię herbatę i zobaczymy, co w tą sobotę możemy dla T710 zrobić. Czy trzeba głębiej zajrzeć, żeby cokolwiek zrobić, czy można to zrobić szybciej. Subskrybujcie kanał i przede wszystkim miłego weekendu Wam życzę, moi drodzy. Trzymajcie się ciepło i subskrybujcie kanał. <laughs> Do zobaczenia za chwilę. No dobra, zabieramy się. Słuchajcie, T710, model Brothera na cisowskim układzie, jeszcze trochę herbaty z rana, żeby się nakręcić. Na cisowskim układzie, aha, to co parę dni temu. Tyle udało się uzyskać. Myślę, że będzie idealnie. Nie chciałem męczyć więcej pompy, dlatego w tym momencie tak pozostawiam i to będzie drukować dobrze. T710, system cisowski w urządzeniu Brothera, który naprawdę jest użytkowany. 710W. Miałem 910, 500, 510 na serwisie. Pierwsze co widać, to naprawdę dużo ten sprzęt pracuje. Nie wiem, jak wam to pokazać, ale to widać po samym zapełnieniu, zapyleniu, etc. Więc on pracuje. No, drukarki po to są, żeby drukować. Natomiast tutaj taka mała sugestia zawsze, żeby uniknąć wszelkich zacięć papieru, te prowadnice no muszą być równe, bo będzie ten papier tańcował na lewo, na prawo. Nie testowałem tego urządzenia wcale, czekałem, aż będę mieć chwilę. Chciałbym to zobaczyć, czy dobrze papier zaciąga, czy nie, czy nie ma żadnych problemów z jakością wydruku. A po tak długich przelotach zaraz spróbuję wejść w tryb serwisowy, zobaczymy, jaki ma przelot maksymalny i czy w obsłudze czyszczenia, nie chcę na razie tego zrobić, menu, obsługa, czyszczenie, ustaw, gdzie to kurde jest? Popraw jakość, sprawdź jakość tutaj i wciśnij OK. Sprawdź jakość, te menu zawsze jest jakieś inne. Na razie nic nie przycina, ale jeżeli w momencie, kiedy ona do mnie trafiła, była z zaciętym papierem. <laughs> Ale tu nic nie ma. Tu nic nie ma. Jakoś OK, nie. Ile przerw? Mnóstwo. Jak to określić? Dużo. M. Dużo. Dużo. Ile przerw? Dużo. Trochę. Brak. Tak. Dalej. C. Brak. Tego nie pamiętam. Dużo. Brak. Ile przerw? Dużo. Brak. Zakończone. I co teraz zaczniesz robić? Popraw jakoś tak.
Ale ja chcę poprawić jakość. Obsługa, popraw jakość, sprawdź jakość, ustaw linii, koryguj podajnik, sprawdź jakość. Aha. Ojej, ojej, tutaj i tutaj jest coś takiego jak czyszczenie, a my chcemy zrobić all, czyli wszystko w najintensywniejszej wersji. Ja mam nadzieję, że słuchajcie, tusz jest, natomiast nie no jest. Natomiast zbiorniczki, zauważcie, są zapełnione. Prawdopodobnie ta opcja czyszczenia najintensywniejsza może potrwać chwilę. Drukarka na szczęście nie była rozkręcana. Zaraz powrócę do niej w momencie pierwszego czyszczenia po tym najintensywniejszym. Zobaczymy, jaka będzie jakość i no poczekamy, napompujemy, damy jej też odpocząć przede wszystkim przez ten weekend i zobaczymy, jaki będzie efekt w poniedziałek, ale jestem bardzo ciekawy, jak po intensywnym czyszczeniu będzie wyglądać właśnie ten sprzęt. Dlatego za chwilę do Was wracam, zrobimy test wydruku i zobaczymy, czy chociaż to najintensywniejsze czyszczenie da radę cokolwiek wskórać. Także za chwilę do Was wracam. Pierwsza opcja intensywnego czyszczenia zakończona. Sprawdź dyszę na monitorku jest wyświetlane i chcemy je sprawdzić. Ustaw papier, wciśnij start. No dobra. To teraz zobaczmy, czy to trzeba jednak rozebrać i przede wszystkim sprawdzić, jaka jest jakość wydruku. A ta jakość wydruku nie jest taka zła. Co prawda widzę tutaj jedną taką rzecz, że rozjeżdżają się. Nie wiem, czy zauważycie te dysze, które są rozjechane. Co w takiej sytuacji? W takiej sytuacji przede wszystkim tak, poczekać i dać, o Jezu, znowu się w głowę pierdolnąłem. Dać jej odpocząć, to jest pierwsza sprawa. Natomiast bardzo ważną rzeczą jest również pozycjoner, ten właśnie paskowy encoder, który znajduje się tutaj i przy tak silnym użytkowaniu ja widzę, że on jest po prostu brudny. Kamera może tego nie wychwycić, powiem wam szczerze, bo jest dostęp dość utrudniony. Warto, nawet powiedziałbym, trzeba by było wziąć i go wyczyścić, żeby nie były przesunięte te linie, a widzę, że drukarka też w ciężkich trochę warunkach może pracować i przez to nie pozycjonuje tego wszystkiego. Warto by było wyczyścić, natomiast jeżeli chodzi o drożność, ona jest drożna, poza tym, że jest rozstrzelona, wymaga serwisu encoder do czyszczenia. Jeżeli po pierwszej opcji czyszczenia jakość wróciła każdej barwy bez znacznych ubytków, będzie dobrze i będzie drukować. Natomiast musi też odpocząć, ale encoder jest do czyszczenia. Jakość jest ok. Ja tylko zobaczę jeszcze taką rzecz, czy menu mono, menu mono. Tak, wszedłem w tryb serwisowy i Page. OK. 14 665. Czy to jest widoczne? 14 665 stron. Napiszę to dokładnie. Tyle ta 710 wydrukowała. 14 665 stron. Słuchajcie, nie jest to jakiś zatrważający wynik na te drukarki, z tego względu, że CISy potrafią dużo drukować. Już widziałem takie wyniki na starych, ponad 10-letnich broderach i nie robiło to kompletnie wrażenia. Natomiast to powinno jeszcze więcej, ale mówię, czyszczenie paskowego enkodera, tego pozycjonującego głowicę, żeby to wszystko było w linii, wymagane jest w tego typu urządzeniach. Natomiast po weekendzie za to się zabiorę. Ona musi odpocząć, tak jak oczywiście wy i ja po tym ciężkim tygodniu pracy. Miłego weekendu wam życzę, subskrybujcie kanał, zapraszam do kolejnych dni po 1 listopada. Dziękuję za atencję i spokoju wam życzę. Dzięki, cześć.